Dzień dobry, kochane byki, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie miesięczne i zapraszam Was także do moich usług, do czytań indywidualnych, partnerskich, do rozmów telefonicznych, do portretu numerologiczno-astrologicznego, do czytania Twoje odrodzenia, Twoje przeznaczenie. Wszystko znajdziecie w opisie pod filmem lub na królowa mocy kropka com. A teraz przejdziemy do czytania na ten najbliższy czas. Już widzę tutaj Waszą energię, rycerz denarów i królowa denarów, więc być może tutaj ważny będzie temat miłości albo temat pieniędzy, pracy, rozwoju osobistego także. Karta cesarzowej to jest też Wasza karta, która tutaj się pokazuje, czyli prawdopodobnie kwiecień będzie dla Was dobrym miesiącem, będzie miesiącem rozwoju, wzrostu Waszego dobrobytu i obfitości. Popatrzmy teraz, drogie byki, jak tutaj wygląda no właśnie temat miłości. Zobaczymy sobie trzy obszary: miłość, praca i finanse. Zobaczmy miłość dla byków. Rycerz kielichów, czyli pokazuje się tutaj mężczyzna. Pokazują się ważne kwestie związane z domem lub też po prostu e, romans, spotkania i szóstka buław. Powiedziałabym, że w aspekcie miłości wygląda to bardzo romantycznie i erotycznie. <laughs> Rycerz kielichów mówi o tym, że mamy tutaj wokół siebie mężczyznę, który jest nami zainteresowany. Lub też jeżeli słuchają tego panowie, to dla panów przekaz jest taki, że w panach budzi się tutaj takie uczucie miłości. Mogą tutaj w aspekcie uczuć w grę wchodzić także jakieś podróże, jakieś wyjazdy, jak najbardziej tak. Wyjazd poza miasto, czy też po prostu miłe i wspólne spędzanie czasu razem we dwoje. Co dla niektórych być może ktoś tutaj do Was przyjeżdża lub też powraca z Waszej przeszłości. Może tak się tutaj zdarzyć. Rycerz kielichów jest rycerzem, który ma dużo do zaoferowania, ponieważ on kocha prawdziwie. Co prawda jeszcze może być odbierany przez nas jako osoba troszkę niedojrzała, takie poczucie nastoletniej i szalonej miłości, może tak się też zdarzyć. Natomiast to jest ktoś, kto rzeczywiście daje ten romantyzm, tą delikatność, um, kwiaty, kąpiel, kolacja. To jest w stylu rycerza kielichów. No i czwórka buław mówi o związku, mówi o związku mm, nieformalnym, o początku bardzo często, ale też o celebracji, o, o szczęściu, o dużej radości, o poczuciu bezpieczeństwa także. Zobaczmy, co dalej w miłości. As mieczy, rycerz mieczy i trójka kielichów. Czyli yy, słuchajcie, tutaj może jeszcze być taka informacja, że jeżeli w Waszym życiu był jeszcze jakiś mężczyzna w ostatnim czasie, to yy, z tym mężczyzną tutaj yy, pewne tematy będą zakończone. Yy, tu następuje jakieś odcięcie. Mamy rycerza kielichów, który przybywa do Waszego życia, wkracza z energią delikatną, energią romantyczną. Z kolei tu jakiś mężczyzna, który na przykład stwarzał jakieś trudności czy jakieś nieporozumienia, na przykład dużo obiecywał, a niewiele w tym temacie robił, to widzę tutaj odcięcie od takiej osoby. Dla panów może to oznaczać po prostu, że panowie na przykład odcinają się też od kogoś i po prostu idą w stronę przyjemności, w stronę radości, wyruszają w tym kierunku. Ale tutaj mamy, słuchajcie, ogólnie przekaz taki, że jest pokazana właśnie satysfakcja, jeżeli chodzi o e, życie uczuciowe, o miłość. W tle czytania pokazuje się energia jakiegoś konfliktu. Może być jeszcze też taka opcja, że tutaj będzie jakiś konflikt, czy jak, jakaś konfrontacja, może jakieś nieporozumienie pomiędzy panami. Piątka mieczy, karta maga, szóstka kielichów i trójka buław. Ale powiem Wam, że ja tutaj odczuwam jakiś nowy początek, jakiś nowy etap po jakiejś e, utraconej miłości, po jakimś utraconym uczuciu, po jakichś rozczarowaniach. Hmm? Może Wy też na przykład podejrzliwie do y, tematu miłości teraz podchodzicie, może też tak być. Mhm. Lub też może na przykład sami odczuwać jakiś wewnętrzny konflikt e, związany z uczuciami, z miłością. Zobaczmy tutaj, co chciałoby być powiedziane dla byków, jeżeli chodzi o miłość, o uczucia. Co tutaj chciałoby być powiedziane dla Was? Poproś swoich przyjaciół o pomoc. Nie spiesz się, daj sobie czas. W grę wchodzi relacja z przeszłego życia, która się zamanifestuje. I pamiętaj, że zasługujesz na miłość, zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Otwórz się na to, by poznać osobę, o której myślisz.
I wkracza nowe uczucia. Mhm. Więc ja tutaj to bardziej odbieram na zasadzie jakiejś nowości, która wkracza do Waszego życia. I wchodzi zupełnie inna energia, bardziej delikatna, bardziej wrażliwa, bardziej e, romantyczna. Mam poczucie, że tutaj właśnie jeżeli chodzi o jakąś energię agresywną, kłótliwą, em, gdzie na przykład było dużo obietnic i mało jakiegoś działania w tym temacie, to odchodzi, słuchajcie, do przeszłości. To jest moje tutaj zdanie na ten temat. Dobrze, teraz zobaczmy, jak wygląda kwestia mm, pracy. Jak wygląda praca dla byków? Praca. Co tutaj w pracy? Myślę, że będziecie pokonywać jakieś ograniczenia, mm-hmm. Jakieś trudności, ale to będzie pokonywane. Nowy początek rysuje się, nowe zlecenia, nowa perspektywa. Ok. Cesarz. Szóstka denarów. Wow, kochani, no szczęście. Jeżeli chodzi o pracę, tutaj macie pracę, wszystko jest bardzo dobrze, co niektórzy mogą myśleć o założeniu na przykład własnej działalności, co okaże się bardzo dobrym pomysłem, jak najbardziej tak. Karta cesarza mówi o tym, że sytuacja w Waszej pracy jest stabilna, będzie tutaj równowaga, będzie wielkie szczęście, wielkie spełnienie, bardzo duża obfitość i sukces, porozumienie. Pomimo jakichś konfliktów, które tutaj mogą być w jakiejś współpracy, absolutnie wychodzicie obronną ręką z pewnych trudności. Być może też tutaj pojawi się jakaś druga propozycja pracy, albo na przykład będziecie zastanawiać się, czy kwiecień nie byłby dobrym momentem, żeby właśnie zacząć szukać czegoś nowego. Może tak być i jeżeli wpadniecie właśnie na ten pomysł, żeby szukać czegoś nowego, to ja uważam, że to jest bardzo dobry miesiąc właśnie do dokonania pewnych zmian, bo energia tutaj Wam bardzo, bardzo sprzyja. Także mówię, w pracy nieporozumienia, konflikty i tak to wszystko zostaje tutaj złagodzone. Wasza sytuacja w pracy jest naprawdę mm, dobra, chociaż y, jakieś pewne trudności tutaj się manifestują. Ważne decyzje do podjęcia. Mhm. Ale widzę, że tutaj mimo wszystko będą dobre i poko- pokojowe, korzystne rozwiązania. Zobaczmy teraz w aspekcie, o i widzicie jeszcze tutaj, jeżeli chodzi o pracę, to przy tasowaniu się pojawił as denarów i tutaj też się pokazuje as denarów, czyli macie nowy początek.
Nowa firma, nowa praca, nowy projekt, nowe zlecenie. As denarów często też mówi o energii właśnie związanej z domem. Tutaj mamy pieniążki, tak, czyli rycerz denarów, czyli za tym też idą pieniądze. I karta głupca, czyli jakiś nowy początek tutaj, drogie byki, dla Was. Naprawdę energia wiosenna daje Wam wiele możliwości i perspektyw. Jeżeli tylko chcecie zmiany, to jest to dobry czas. Dobrze. Zobaczmy teraz kwestię finansów. Jak wygląda finanse. Patrzmy, jak tutaj finanse. Piątka denarów, czyli są, słuchajcie, jakieś trudności finansowe, jakieś straty, jakieś niepowodzenia, ale jest też moc, czyli będziecie tutaj pokonywać to. Zobaczmy tutaj, jak finanse wyglądają dla Was. Finanse. Dwójka kielichów, osiem mieczy, rycerz denarów, czyli ja bym powiedziała, że tutaj strach ma wielkie oczy. Um, tak, tutaj możecie troszeczkę za bardzo się fiksować na jakichś niepowodzeniach czy jakichś stratach, bo tutaj są pokazane jakieś straty związane z na przykład albo odejściem z pracy, um, albo z utratą jakiejś możliwości zarobienia gdzieś pieniędzy, tak? Tutaj rzeczywiście coś takiego się może wydarzyć. Natomiast kwestia finansowa, mimo wszystko widzę, że będzie stabilna, że będzie rozwojowa. I tutaj raczej jesteście proszeni o to, by podejmować jakieś nowe działania, nowe współprace z ludźmi. Właśnie, nie walczyć z ludźmi, tylko dobrze umieć też wykorzystać swoją energię, dobrze zarządzać swoją energią, jeżeli chodzi o zarabianie pieniędzy. I tutaj, oj, przepraszam. <laughs> Kochani, to też nie było przypadkowe, tak? Bo informacja z pola przychodzi i też Wam przekazuję jakąś informację. Ja właśnie dostałam propozycję od pewnej osoby, ym, propozycję prosperity, <laughs> propozycję obfitości. Więc, kochani, jeżeli macie jakieś tutaj problemy, a widać, że są, są jakieś straty, jakieś niepowodzenia lub jakiś bardzo duży stres z tym związany, to wchodząc w coś nowego i otwierając się na współpracę z innymi ludźmi, nie na walkę czy rywalizację, tylko tak jakby właśnie skumulowanie sił z drugą osobą, to daje Wam możliwość wyjścia na prostą, bo osiem mieczy mówi o tym, że no tutaj jest po prostu dużo negatywnych myśli. Wy sami też jakby sobie dokładacie jeszcze w tej sytuacji, jeżeli chodzi o finanse. A jest tu możliwość pójścia do przodu, ale mówię, we współpracy z kimś jeszcze. Dobrze, to teraz zobaczmy, drogie byki, co odchodzi Co odchodzi do przeszłości? Co odchodzi? Co odchodzi, drogie byki? Co odchodzi? Co odchodzi? Mm. Karta głupca, rycerz mieczy. Słuchajcie, jakieś, e, jakieś nieporozumienia, jakieś konflikty. Konflikty związane być może z jakąś waszą y, nową drogą czy nowym pomysłem. To odchodzi do przeszłości, tak? Tutaj w ogóle też widać jakaś taka energia mm, nieprzemyślanych działań troszeczkę, wiecie? Zawirowań, zawirowania, yy, kłótliwość, złośliwość, coś takiego tutaj odchodzi. Brak pojednania, to odchodzi. Zobaczmy w takim razie, co przychodzi. Przychodzi korzystna współpraca i przychodzi stabilizacja materialna, ale też widzę, że duża koncentracja na tej materii. Widać, że tutaj materia będzie dla Was ważna. Yy, tak, niekoniecznie tutaj być może będziecie chcieli nią się dzielić lub też będziecie bardzo oszczędzać. Jaka jest rada? Rada jest taka, by właśnie współpracować z ludźmi, by otwierać się na współpracę i w tych relacjach zachowywać yy, równowagę. Dokładnie, jest potrzeba, słuchajcie, równowagi, opanowania, łączenia przeciwieństw, kompromisów. Rada jest też taka, żeby dać sobie czas na odpoczynek i na przemyślenie pewnych ważnych dla Was kwestii, ale rada jest też taka, żeby pewne rzeczy tutaj um, zachowywać w tajemnicy z jakiegoś powodu, tak? Czy też, w, mm, słuchajcie, radą też może być to, żeby wycofać się z jakiejś nieuczciwości. Mhm. W której na przykład tutaj y, braliście udział, byliście zaangażowani, tak? Po prostu coś takiego tutaj się pokazało. Mhm. Dobrze. Dobrze, kochani, to teraz jeszcze z przekazów anielskich zobaczmy, co tutaj dla Was na kwiecień. Wybaczaj sobie i innym. Mhm. Żyj własnym życiem. Podziwiaj to, co w życiu piękne. Miłość leczy wszystkie rany. Mhm. Dobrze, kochani moi, ja Wam bardzo dziękuję na dzisiaj. Życzę wszystkiego pięknego, pięknego kwietnia, pięknego życia i zapraszam Was do moich usług, do moich ofert. Wszystko znajdziecie w opisie pod filmem lub na królowa mocy kropka com. Buziaczki i pa pa!